Hello! Jest prawie piąta rano, a my już czekamy na autobus, na pociąg do KRAKOWA. Wow! Nie wiem, czy wam coś nagram w pociągu, bo pewnie będzie dużo ludzi. Jak na piątą rano, to mamy dosyć sporo energii. Nadia już nagrywa sobie vloga na TikToka, także...
A zasady na po... No głupia jesteś.
<laughs> Boże, odpierdziela nam, czekamy na autobus. Jest dramat. Piąta rano. Dziecko, nie masz za dużo energii. Nie wzięliśmy słuchawek. Sześć godzin w pociągu. E, ogólnie, jeszcze tak wspominając o pociągu, to mamy piętnaście minut na przesiadkę do drugiego pociągu. A wszyscy doskonale wiemy, jak działają pociągi, jakie są czasami opóźnienia i jak źle może to wyjść, więc mam nadzieję, że zdążymy na tą przesiadkę, Nadia. Dzień dobry, moi drodzy, witamy się z KRAKOWA.
Hej! W hotelu już jesteśmy w pokoju.
Proszę bardzo, jesteśmy wreszcie w pokoju. Byliśmy w Krakowie o godzinie jedenastej, a zameldowanie o trzynastej. I teraz tak. <laughs> Siedzieliśmy jak najgorsze menele na ławce z suchą bułką.
W parku. I z pastą jajeczną oraz z Liptonem.
Tak. W parku. Czekałyśmy na zameldowanie. Jeszcze się rozpadało. Ale, proszę bardzo, jesteśmy.
Jesteśmy.
Szybki room tour. Mamy tylko pokój, więc nic wam więcej nie pokażę. To jest, proszę bardzo, uwaga. Pyk, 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 pyk. Nic więcej tu nie ma.
Tam jest, tam jest jeszcze biurko takie.
A, no. Proszę bardzo. Nic więcej tu nie ma.
Nawet nie, nie trzeba odwracać kamerki, bo to po prostu nic nie ma.
Nic więcej wam nie pokażę, bo nic więcej tu nie ma, ale słuchajcie, to nam wystarczy, bo jak my wyjdziemy z domu o godzinie dziesiątej czy dziewiątej i wrócimy przed północą, to my będziemy chciały tylko iść spać i nic więcej nie potrzeba. <laughs> Odpoczniemy sobie teraz chwilę po podróży i...
Labubu.
Nie! Nadia!
Co tam?
Żadne labubu. Chciałam powiedzieć, że odpoczniemy po podróży i potem pójdziemy coś zjeść.
Viral kebab i matcha.
Viral kebab. I co? I pewnie, wiecie, pokażemy... Pokażemy? Zwiedzimy sobie trochę KRAKOWA razem z wami. Przestań, to jest dla fufu. To ja jestem z, nim, z nią dopiero jakieś... No od wczoraj. <laughs> Od wczoraj. I ja jeszcze mam z nią spędzić cztery dni. Przecież to jest, to jest tragedia. Dramat. Mamy, proszę państwa, viral kebaba i fryteczki wiralowe. Nadia, próbuj pierwsza.
Pierwsza?
Dobra, ale na razie czuję tak naprawdę prawie samą tortillę. Masz. Dobre.
Moi drodzy, test viral kebaba. Dobra, moi drodzy, ja uważam, że to jest naprawdę dobry kebab, ale taki zdrowy. Ja już dużo takich opinii słyszałam, że on jest właśnie taki bardziej wrap, a nie kebab, ale, ale uważam, że jest naprawdę dobry. Ale spróbuję jeszcze sobie jeszcze fryteczek wiralowy. Moi drodzy, test fryty. Mamy jeszcze ten wiralowy sosik miętowy czy coś tam. Ej, ja uważam, że mega dobre. W sensie fajne. I uważam, że jak za tą cenę to w porządku.
Pokaż. Dobra, teraz ja robię test frytki. Najpierw samą frytkę. Ogólnie sama jest dobra z, z sosem. Mega dziwne połączenie tego, bo to jest miętowe, a to takie, ale mega dobre.
No cóż, Nadia nie będzie mieć frizowych reakcji, ale powiem wam, naprawdę jem teraz tego kebaba i jest naprawdę, naprawdę w porządku, fajny. Podoba mi się.
Wow! O Jezu!
<laughs> Siedzimy w ogóle teraz jak, na ławce jak menele. Ludzie na nas patrzą jak na idiotów.
Znowu.
No i trudno, no i trudno, no i, i, i tyle. Jeszcze zrobię sobie test tego ostrego sosu, bo specjalnie go wzięłam. Ja ogólnie nie lubię ostrego, ale stwierdziłam, że, że spróbujemy ten y, ostry sosik. Test ostrego sosiku.
O Jezus, ostre.
Nie, no ja uważam, że jest jak taki mocniejszy, mocniejszy, yy, <laughs> jak taki mocniejszy ketchup pikantny, ale uważam, że jest bardzo dobry.
O! Mm. Nienawidzę ostrego! Eee!
Ja też nie przepadam za ostrym, ale stwierdziłam, że muszę stestować, czy jest ostry, czy nie jest ostry i to jest taka ostrość maksymalna, którą ja mogę zjeść i uważam, że jest bardzo dobra.
Jest ostry!
My sobie teraz zjemy na spokojnie całe i, i odezwiemy się do was.
Ogólnie to znalazłam ostatniego loda y, Leosi i Kacpra... Nie! I, o, i kogo?
Kaspra Błońskiego.
I tak, i Kacpra Błońskiego, tak. No, więc robimy test. Jest smak Popcorn Baby. Chyba coś takiego. Więc testujemy. Tak wygląda. On ma jakąś posypkę, to jest chyba pop... Tu się coś wlewa, o Jezus. Pachnie jak popcorn karmelowy.
Dobra, próbuj.
Dużo smakuje.
Nie drzyj się.
To jest dobre. To smakuje jak popcorn.
Dzień dobry, kochani.
Hej!
My właśnie sobie wstałyśmy, bo wczoraj, jak wam nagraliśmy ostatni ten test loda, to przyszliśmy do hotelu, wykąpałyśmy się i poszliśmy spać.
I tak jakoś, no trochę sobie pospałyśmy, miałyśmy mieć wstać o szóstej, a
Jest ogólnie aktualnie godzina.
dziewiąta.
Za dwie dziewiąta. I tak, ja widziałam już na TikToku, że ludzie spali pod Tauron Areną. No bo ta strefa kontentu się otwiera o godzinie dwunastej.
jedenasta trzydzieści.
jedenasta trzydzieści bramki, ale zaczyna się o dwunastej, tak?
No.
No i słuchajcie, problem jest taki, że mega nie chce nam się. I wiecie, jak pojedziemy teraz na dwunastą i wrócimy o północy, to jest dwanaście godzin. To się równa dwanaście godzin kupowania jedzenia na Tauron Arenie. Co się równa drogie, niezbyt dobre, bo to, wiecie, byłam rok temu na festiwalu ekipy i mniej więcej wiem, jakie tam jest jedzenie. Więc stwierdziłyśmy, że pojedziemy sobie na jakąś trzynastą. Może nie zdążymy na tą y, strefę kontentu, ale jest tam y, strefa Eveline i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy plan iść tam. I co, moi drodzy, ja, ja ogólnie powiem tak. Ja nie wiem, co ja mam ubrać. Nie wiem, co ja się ubiorę, co ja założę, jak ja mam się pomalować. Ja nie wiem w ogóle, co ja robię ze swoim życiem. Nadia, jak ty wyglądasz, what the fuck? W każdym razie my wstałyśmy, zjadłyśmy sobie śniadanko, a ja mam taką ochotę na kawkę. Jezu, jakbym sobie wypiła kawę.
Matcha. La b b.
Drodzy, czas się pomalować, czas się ogarnąć. Więc my się idziemy pomalować i do was zaraz wracamy. Pomalowałyśmy się. Nadia pochwali się makijażem.
I on taki ładny, taki tutaj błyskotki, takie kreski, mega ładne.
Nadia ma generalnie wszystko.
Tak, tu mam trochę kryształków, takiego błysku, kolorowe kreseczki, wszystko i nic.
A ja mam, proszę bardzo, kilka kryształków.
Miłostki.
Żugajki!
Żugajki.
Jest godzina za dziesięć jedenasta.
Idziemy na maczę.
Idziemy na maczę. Bo wiecie, to już jest po prostu zapalenie opon mózgowych, tak? Skoro viral, viral kebab, skoro jakieś lody Kaspra Błońskiego, skoro Starbucks, no to, no to matcha. Nic co mam wam powiedzieć. Po maczy idziemy na Ubera i jedziemy na festiwal ekipy.
Oby nas wpuścili na kontent arenę, Boże, błagam.
Bo ogólnie są miejsca ograniczone. I coś czuję, że nie zdążymy, ale może się uda.
Ja chcę na Yoshiego, Yoshi.
Trap.
I Tymek.
Przestań!
<laughs> Kuba Paniczko, miłość, kochajmy się. <laughs> Dobra, wychodzimy. <laughs>
Bo Nadia generalnie jest ogromną fanką Tymka. Teraz myślicie sobie, jaki Tymek? Nie wiem!
Bebe, Bebe Tymek Stins. Jestem głupia.
Jednak pojedziemy oddzielnie. Pa!
Hejo. E, kupiłyśmy maczę. Znaczy Nikola ma kawę jakąś taką mega niedobrą. Fuj, jest obrzydliwa. Ja mam maczę na ciepło.
Dobra jest.
Ona ma tu taki piękny wzorek, pokaż. O, on, on ma taki piękny wzorek. I dobra, robimy testing.
Ja mam po prostu mrożoną kawkę.
Mieszamy. I robimy test. Uwaga, zatrzymaj się.
O Jezu, to jest w ogóle mango matcha. Jest, o Boże.
Dobra?
Mhm. Smakuje trochę podobnie do tej naszej liczi.
No to jest mango, nie liczi.
Spróbuj. Hej!
Słuchajcie, kochani, jest północ. Moja siostra już poszła spać, a ja właśnie wyszłam przed hotel. Jest jakieś zimno, normalnie cała się trzęsę. Yy, zaraz wam się wyświetlą jakieś yy, przebitki i fotki z festiwalu. A ode mnie, jeśli chodzi o sam festiwal, w sensie pierwszy dzień, oczywiście jutro będzie kolejny dzień. <laughs> Jeśli chodzi o pierwszy dzień, to było super, ale było ogromne opóźnienie i szczerze mówiąc, to my z ostatnich dwóch koncertów z Nadią wróciłyśmy wcześniej, bo nie byłyśmy w stanie ustać na nogach. W tym momencie też mnie bardzo bolą nogi. No i ja w tym momencie y, zamówiłam sobie maka, bo ja w sumie z Nadią dzisiaj jadłyśmy tylko y, jedną kanapkę z Żabki, tą taką malutką, y, o godzinie dziesiątej, coś takiego. Jak piłyśmy wtedy matchę, to kupiliśmy sobie jeszcze śniadanie, y, kanapkę z Żabki. Więc stwierdziłam, że jest północ i trzeba coś <laughs> zjeść, bo na festiwalu nic nie jadłyśmy. Nic. Oprócz oczywiście lodów Koral. <laughs> Podsumowując dzień pierwszy, było naprawdę ekstra. Czekam sobie na maczka i widzimy się jutro, bo zjem i też na pewno idę od razu spać. Słuchajcie, moi kochani, my ogólnie wstałyśmy. Jak widzicie, jesteśmy już pomalowane.
Zobaczcie to, patrzcie na ten makijaż. Robiłam dzisiaj sama makijaż, już nie Nikola. Zobaczcie, jaki on śliczny.
Nadia ma na twarzy wszystko generalnie.
Zobaczcie, no patrzcie, jaki on śliczny.
No i tak, my wam wczoraj nawet nie powiedziałyśmy, że my już jedziemy na festiwal, ale my po prostu wypiłyśmy wczoraj tą maczę i kawę, zjadłyśmy śniadanie i zamówiłyśmy Uberka i pojechałyśmy na Tauron Arenę. Urywki z wczorajszego dnia już widzieliście, a my właśnie się zbieramy na dzień drugi. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się coś nagrać, ale <laughs> nie sądzę, szczerze mówiąc, bo tam się tyle dzieje. Tam jest tyle ludzi. Nie.
Zrobiłam sobie bransoletkę wczoraj. I pokazywałaś, jakie rzeczy mamy?
No właśnie, moi drodzy. Z wczorajszego dnia, moi drodzy, mamy, uwaga, dwa razy takie lip combo i to jest tak, jakaś konturówka z Evelina i to jest błyszczyk, błyszczyk, błyszczyk z Evelina.
Błyszczyk. Mhm. Mam to na sobie teraz.
Za darmo.
Za darmo.
Uczciwa cena.
Pamiętaj, wszystko, co tutaj do, mamy, darmowe było.
Uczciwa cena. Kolejne dwie rzeczy, jakie mamy, moi drodzy. Balsam do ciała z Eveline i, i odżywka do włosów z Eveline. Proszę bardzo. Dwie rzeczy. Spore. Za darmo. I słuchajcie, jest strefa, oczywiście ekipowa.
Cloudy and Stormy.
Były dwie paczki.
I to są y, chrupki, słuchajcie, mamy tutaj czekoladowe, ale były jeszcze jogurtowe czy śmietankowe.
Tak, jogurtowe, jogurtowe były.
Tak, i ogólnie dostaje się dwie paczki, no ale już tą jedną wczoraj zjedliśmy na festiwalu, bo nie miałyśmy jak tego nosić, więc została nam czekoladowa. I to się, słuchajcie, dostaje za obserwację na Instagramie.
I jeszcze za wyłowienie z wanny kuleczki z lodzikiem dostaje się patyczek i ma, są lody korala.
Aha, tak, są darmowe lody Korala. Żyć nie umierać. Są darmowe lody Korala, więc jakby wiecie, to jest wszystko na plus, na bardzo duży plus. No właśnie, <laughs> słuchajcie, ogólnie Zbychu swoje pięć minut trzy, no to on, on po prostu robi content sam sobą, nie?
W wózku jeździł.
On po prostu wchodził kiedy chciał, wychodził kiedy chciał i to wychodziło.
Tu jest na przykład Alan ze Zbychem. O Jezu, prześwietla.
Nic nie widać.
Alan ze Zbychem tańczący dżęziarę. Malwinka to dodała na swoją relację, więc możecie, pewnie dużo osób widziało to.
Pewnie nie. <laughs> Po wczorajszym dniu tak mnie bolą nogi, bo wiecie, my w czwartek, bo przyjechaliśmy do KRAKOWA w czwartek, wstałyśmy o czwartej rano. Wczoraj wstałyśmy o godzinie szóstej rano i dzisiaj znowu wstałyśmy o szóstej rano. To są trzy dni od rana na nogach do północy, do pierwszej nad ranem i nogi to mnie tak bolą od tego stania, skakania i w ogóle chodzenia tam. Masakra.
Co gadałaś?
Że bolą nas nogi.
Mnie nie bolą nogi, mnie boli kręgosłup, bo ja jakby szuka, szukałam bardzo mocno, bo na strefie V I P, wiadomo, byłyśmy na płycie. I yy, na V I P-ach były po prostu, wiecie, no influencerzy, Freeze i tak dalej. I ja po prostu cały czas tak patrzyłam, bo szukałam Moniki Kociołek, bo Monika Kociołek była, a jak ja weszłam na górę, to spierdzieliła. Dlatego ja tak patrzyłam, czy ona idzie i tak, i dlatego mnie tak kark boli, bo cały czas, wiecie, w górę. I mam dosyć, wiecie, ja też niska jestem dosyć, to nawet jak na tą scenę patrzę, to wiecie, tak. No niska jestem trochę, to wiecie. Metr pięćdziesiąt osiem.
Jeśli chodzi o wczorajsze koncerty, to ja powiem wam tak, ja może nie przepadam jakoś nie wiadomo jak za Julką Żugaj, ale wczorajszy jej występ,
Takie show zrobiła.
wczorajszy jej występ był tak zarąbisty, to ile on miała choreografii i tan- w ogóle tancerze jej i tak dalej.
Ona...
Show Julki Żugaj wczoraj było cudowne. I tak samo oczywiście Werki. Wersow, no ona nigdy nie zawodzi swoimi koncertami, no ludzie kochani, no ona też zrobiła takie show. To są dwa koncerty, które naj, jakby były, no po prostu były najlepsze <laughs> z całego, z całego wczorajszego dnia. Te dwa koncerty były cudowne.
No.
Ja liczyła, że świeże się oświadczy.
Każdy tak liczył. Ale może dzisiaj na content...
Raczej nie.
Mm.
Idziemy na bitwy czternasta czterdzieści, dwunasta czterdzieści. Na bitwy taneczne.
Dobrze, my się zbieramy na drugi dzień. Ogólnie z tego co wiem, to nie mogę wam za wiele wstawiać z tego koncertu, więc po prostu powstawiam wam fotki, bo to raczej mogę. Jakieś fotki, które mamy i tak dalej, ale no z tego co wiem, to nie mogę wam wstawiać jakichś tam koncertów i tak dalej, więc tego nie zobaczycie. To trzeba było sobie kupić bilet. Idziemy na dzień drugi, pa!
Dobrze wiem, że ty...
Dobry moi drodzy, czy wy to widzicie? Dla was to jest pewnie nic, ale y, ja pierwszy raz w życiu jadę pociągiem z przedziałami.
Ja też.
I Jezu, jaka to jest wygoda! Jak to jest fajnie! Ja zawsze miałam takie, ludzie nagrywali te wszystkie TikToki w tych, ja mówię, kurde, mi się nigdy taki nie trafił e, ten pociąg. Widzisz to? Widzisz to? Patrz to. Ja jestem tutaj. Wróciłyśmy, podsumowując dzień drugi, bo wam nie nagrałam, bo wszystko było szybko, prawie zaspałyśmy na pociąg. Pociąg miałyśmy o godzinie siódmej piętnaście, a o siódmej wstałyśmy w hotelu, rozumiecie to? To jaki tam był sprint po prostu. E, oczywiście nie kupiłyśmy nic sobie na podróż. Zapomniałyśmy, że jest niedziela, niehandlowa, więc nawet Żabka była zamknięta, więc nic sobie nie mogłyśmy kupić. Więc odwodnione, głodne i zmęczone jechałyśmy sześć godzin w pociągu. Dopiero w Płocku odpoczęłyśmy, wróciłyśmy, moi drodzy, wczoraj. No oczywiście, że nic wam wczoraj nie nagrałam, no bo przyszłam, zjadłam, poszłam spać. Do widzenia. Dzień drugi był o wiele lepszy też niż pierwszy. Uważam, że była troszkę lepsza organizacja, bo nie było opóźnienia. Sam festiwal fajny, yy, fajna była niespodzianka, bo był Gimper, bla bla bla. Wszystko super generalnie, ale ja byłam też rok temu na festiwalu i uważam, że i rok temu, i w tym roku, no nad organizacją muszą popracować zdecydowanie. Yy, zaraz wam się wyświetlą rzeczy, ponieważ na festiwalu rozdawali darmowe jakieś kosmetyki czy coś, bo były strefy Eveline i tak dalej, i tak dalej. Więc pokażę wam, co przywiozłyśmy. Proszę bardzo. Oczywiście tych rzeczy jest tak dużo, że już wszystkim wszystko porozdawałam, no bo na co mi tyle rzeczy. Podsumowując cały wyjazd, Kraków ekstra, ja uwielbiam Kraków i będę to mówić chyba zawsze. Żadne miasto w Polsce mi się tak nie podoba jak Kraków i w żadnym nie czuję się tak super jak w Krakowie, więc ja tam mogę jeździć co tydzień. Pomijając fakt sześciogodzinnej podróży. No ale Kraków fajny, festiwal fajny, tylko niech podpracują nad organizacją. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa!